Staliśmy na dworcu centralnym w Warszawie, a wokół nas wirował tłum. Pędzący do pociągów, żegnający się pospiesznie, szukający taksówek. Dla mnie ten zgiełk był tłem dla najboleśniejszej i jednocześnie najbardziej wyzwalającej sceny w moim życiu. Zaledwie 50 lat, a czułam się, jakbym dopiero zaczynała oddychać. Jan stał naprzeciwko mnie, jego twarz była kamienna i zdradzała irytację, którą tak dobrze znałam. Była to irytacja człowieka, który uważa, że ma absolutną kontrolę, a teraz ta kontrola mu się wymyka, ale w sposób, którego on sam nie rozumiał. To wszystko, co masz, rzucił, wskazując na moją starą, brązową walizkę stojącą przy moich zamszowych botkach. Spakowałaś się w godzinę. Nawet nie wiesz, jak patetycznie to wygląda. Ton jego głosu, zimny i protekcjonalny, był moim codziennym towarzyszem przez ostatnie 20 lat. Wszystko, co miałam, było jego decyzją, jego łaską. Nasze życie, jego zdaniem, było starannie skonstruowanym labiryntem, w którym ja byłam bezradnym więźniem, a on jedynym strażnikiem posiadającym klucz do wyjścia. Jan uważał, że jestem od niego całkowicie zależna finansowo, emocjonalnie, a nawet intelektualnie. Wmawiał mi to tak długo i tak skutecznie, że w głębi duszy, przez większość tych lat, sama w to wierzyłam. To była jego broń, jego sposób na utrzymanie mnie na smyczy. Wracasz do matki? Nadal masz tę starą, rozpadającą się chałupę na wsi? Zapytał z kpiną, nie czekając na odpowiedź. Muszę cię ostrzec, Elżbieto, tam nie ma luksusów, do których cię przyzwyczaiłem. Szybko zatęsknisz za tym życiem. Uśmiechnęłam się. Był to uśmiech, który nie dotarł do moich oczu. Był to uśmiech, który Jan wziął za rezygnację, za smutną akceptację porażki. Jakże się mylił. W rzeczywistości był to uśmiech triumfu, ukryty pod maską uległości, którą tak perfekcyjnie opanowałam przez lata. W środku czułam przypływ adrenaliny, radości i wreszcie wyczekiwanej wolności. Wszystko, co musisz wiedzieć, Janie, to to, że to jest pożegnanie, powiedziałam, starając się, by mój głos nie drżał. Powiedzieć, że był zszokowany, to za mało. Oczekiwał łez, błagania, obietnic poprawy. Oczekiwał, że będę go prosić o kolejną szansę, by wrócić do złotej klatki, którą tak pieczołowicie dla mnie zbudował. A ja?
Ja po prostu stałam. Sama z tą walizką, którą spakowałam celowo skromnie, by potwierdzić jego przekonanie o mojej niezaradności. Pustą, prawie że. Walizka, która była tylko rekwizytem w jego dramacie. On, zadowolony z siebie, uznał, że powiedział ostatnie słowo. Nie chciał być świadkiem mojego upadku, więc odwrócił się ostentacyjnie, wpychając ręce do kieszeni drogiego płaszcza. Świetnie. Powodzenia, Elżbieto. Znajdę kogoś mniej wymagającego. Kogoś, kto doceni to, co ma. Jego sylwetka szybko zniknęła w tłumie, a ja poczułam, że całe powietrze w moich płucach, które było zatrzymane przez 20 lat udręki, w końcu zostało uwolnione. Upewnił się, że zniknął. Zniknął na dobre. Nikt nie mógł nas już z powrotem połączyć. Wtedy nadszedł mój czas. Przez chwilę patrzyłam tylko na walizkę. Czekałam na ten moment, na ten sygnał, na to magiczne słowo. Wyciągnęłam z kieszeni telefonu, który Jan uznał za zbyt skomplikowany dla mnie i kazał mi go zmienić na prostszą wersję. Był to stary model, w którym ukryłam swój prawdziwy numer. Napisałam krótką wiadomość, przyjazd. Sekundy ciągnęły się jak godziny. Tłum się rozstąpił, a ja poczułam na sobie czyjś wzrok. 200 metrów ode mnie, przy strefie odlotów, gdzie teoretycznie nie powinny wjeżdżać prywatne auta, stało. Czarna, lśniąca limuzyna, długa jak wagon pociągu, przyciągała wzrok wszystkich. Z bocznej uliczki wyjechał srebrny, luksusowy Mercedes. Okazał się moim wybawcą. Moja własna, opłacona przez lata cierpienia i planowania, limuzyna. Miałam prywatnego kierowcę czekającego w limuzynie. A Jan? Jan nie wiedział nic. Jan myślał, że zostawił mnie z moją nędzną walizką na peronie. Przez lata Jan kazał mi wierzyć, że moje konto bankowe jest kontrolowane przez jego firmę, że każda transakcja musi być przez niego autoryzowana. Tymczasem ja, potajemnie, pracowałam. Nie w jego firmie, nie u niego. Pracowałam jako konsultantka inwestycyjna, a moja pensja, gromadzona w ukryciu, płynęła na prywatne konto, które Jan uważał za fikcyjne. To były miliony, których Jan nigdy by się nie spodziewał. Taki był mój plan. Czekać na odpowiedni moment, na odpowiedni moment, by opuścić to toksyczne małżeństwo z godnością i z gotówką, którą on nigdy by mi nie dał. Czułam, jak na mnie patrzą. Ale nie na mnie, tylko na limuzynę. Na ten symbol luksusu, który był tak bardzo poza zasięgiem przeciętnego człowieka.
Był to znak, że moje życie się zmieniło, że moja walka się skończyła. To była moja nagroda za 20 lat cierpienia, za 20 lat życia w cieniu, za 20 lat udawania, że jestem słaba i bezradna. Czas na to, bym w końcu mogła cieszyć się moimi pieniędzmi. To była dopiero pierwsza część mojej historii. Jeśli już teraz czujecie dreszcze emocji, to mam dla was krótkie zadanie. A teraz szybka chwila, zanim przejdziemy dalej. Chcę wiedzieć, kto słucha. Zostawcie mi proszę w komentarzach informację, z jakiego kraju lub miasta słuchacie tej historii. Będę wdzięczna. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, abyśmy mogli się dalej dzielić takimi opowieściami. Wróćmy do historii. Srebrny Mercedes podjechał powoli, a kierowca, mężczyzna w średnim wieku, w nienagannie skrojonym garniturze, wyszedł z samochodu i zasalutował mi lekko. To był Marek, mój zaufany kierowca i powiernik. Tylko on i mój prawnik znali prawdziwy stan moich finansów i mój plan. Marek podszedł do walizki, która stała tak samotnie, i z łatwością ją uniósł. Uśmiechnął się do mnie dyskretnie, jakby chciał powiedzieć, że w końcu jestem wolna. Pani Elżbieto, jestem do usług, powiedział cicho. Nie było w tym służalczości, tylko szacunek. Czułam na sobie dziesiątki spojrzeń. Ludzie zwalniali, by popatrzeć na tę scenę, na eleganckiego kierowcę, na luksusową limuzynę i na mnie, na tę kobietę w starych botkach, która stała obok niej z walizką. Niektórzy, z pewnością, myśleli, że jestem aktorką, że to jakaś scena z filmu. Ale to była rzeczywistość. Moja nowa, wywalczona rzeczywistość. Nie odważyłam się spojrzeć w kierunku, w którym Jan zniknął, ale wiedziałam, że on musiał to zobaczyć. Wiem, że on musiał to zobaczyć. Musiał poczuć, jak jego świat się zawalił. Wsiadłam do samochodu, a Marek zamknął za mną drzwi. Zapach drogiej skóry i świeżego drewna wypełnił powietrze. Byłam w środku. Bezpieczna. Wyczerpana, ale wolna. W lusterku wstecznym zobaczyłam, jak Marek wkłada moją walizkę do bagażnika. Walizka, której zawartość była warta może 100 złotych, lądowała w bagażniku auta wartego setki tysięcy. Patetyczne, Jan, naprawdę. Włączyłam się do ruchu. Limuzyna powoli sunęła ulicami Warszawy, a ja czułam, jak każdy kilometr oddziela mnie od Jana i jego toksycznego wpływu. Zaczęłam odtwarzać w myślach całą moją historię. Kiedy poznałam Jana, byłam młodą, naiwną studentką. On, już wtedy, był wziętym adwokatem.
Fascynował mnie jego intelekt i pewność siebie. Szybko się pobraliśmy, a ja porzuciłam studia, by zająć się domem. To był jego pierwszy krok do kontroli, odizolowanie mnie od mojej kariery, od moich przyjaciół, od mojej rodziny. Jan mówił, że to dla mojego dobra, że to dla dobra naszej rodziny, że pieniądze, które zarabia, wystarczą nam na całe życie. W rzeczywistości to był sposób na to, bym stała się od niego całkowicie zależna. Wmawiałem mi, że jestem artystyczną duszą i że nie nadaję się do twardego świata biznesu. A ja, głupia, wierzyłam. Ale w środku mnie zawsze była iskra. Iskra ambicji, iskra niezależności. Zaczęłam potajemnie pisać, publikować artykuły pod pseudonimem, a później, dzięki kontaktom z czasów studenckich, zaczęłam doradzać małym firmom w sprawach inwestycyjnych. Jan nigdy się nie domyślił. On uważał, że jestem w domu, a ja pracowałam. On myślał, że śpię, a ja robiłam przelewy na moje konto. Nadszedł moment, gdy moja praca przyniosła owoce. Duży sukces inwestycyjny, który dał mi kapitał, o jakim Jan mógłby tylko pomarzyć. Kupiłam to auto, zatrudniłam kierowcę, a przede wszystkim wynajęłam najlepszego prawnika rozwodowego w kraju. Jan myślał, że mnie zostawił na dworcu, ale ja już dawno temu go zostawiłam. Teraz, wewnątrz tego luksusowego samochodu, czułam, jak wszystkie lata cierpienia i upokorzeń zamieniają się w wolność. To była zemsta, ale nie ta, która rani, tylko ta, która wyzwala. W połowie drogi, między rozmowami z Markiem, pomyślałam o was. Słuchacie mnie, wspieracie, motywujecie. Pamiętajcie, że nigdy nie jesteście sami. Jeśli czujecie, że moja historia rezonuje z waszą, to może to jest ten moment, by coś zmienić. Drodzy słuchacze, chcę was prosić o coś, co jest dla mnie bardzo ważne. Jeśli podoba wam się ta historia i chcielibyście zobaczyć więcej takich opowieści o sile i niezależności, to dajcie mi znać. Proszę, nie zapomnijcie o subskrypcji. To dla mnie sygnał, że robimy coś dobrego. Subskrybujcie, a dzwoneczek powiadomi was o kolejnych historiach, które pomogą wam się inspirować. Dziękuję wam bardzo. Wróćmy do mojej podróży. Marek włączył radio, a ja zamknęłam oczy. Już nie wrócę do tego starego życia. Dotarliśmy do mojego nowego domu. To nie była stara, rozpadająca się chałupa na wsi, o której Jan kpił. To była piękna willa, położona w cichym, luksusowym osiedlu na obrzeżach Krakowa. Została kupiona na nazwisko mojej siostry i tylko ja miałam do niej klucz. Marek otworzył mi drzwi, a ja weszłam do środka. Willa była gotowa na przyjęcie mnie, meble, obrazy, wszystko było na swoim miejscu.
Moja nowa przystań, mój azyl. Usiadłam w salonie, patrząc na piękny ogród. Wyciągnęłam telefon i włączyłam tryb głośno mówiący. Zadzwoniłam do mojego prawnika. Zrobione, panie Adamie. Jestem w nowym domu, powiedziałam, czując się lekko. Wspaniale, pani Elżbieto. W takim razie składam pozew o rozwód, odpowiedział. Jan dostanie go jutro rano. Przygotujmy się na walkę. Będzie próbował podważyć pani niezależność finansową. Wiem, panie Adamie. Ale tym razem to ja jestem w ofensywie. Jan nie wie, że mam dowody na to, że wykorzystywał moją wiedzę do nielegalnych transakcji. To on straci wszystko. Wiedziałam, że Jan nie podda się łatwo. Będzie próbował mnie szantażować, manipulować, wmawiać mi, że jestem złą matką, złą żoną. Ale tym razem byłam gotowa. Miałam pieniądze, miałam dowody, miałam prawnika. Późnym wieczorem Jan zadzwonił. Nie odebrałam. Zadzwonił jeszcze raz. I jeszcze raz. Aż w końcu wysłał mi wiadomość. Elżbieta, co to za limuzyna? Kto to był? Wróć do domu, porozmawiajmy. Nie rób tego, kropka. Wiedziałam, że jego ton nie był prośbą, ale rozkazem. Ale to był ostatni raz, gdy jego rozkazy miały nade mną władzę. Odpowiedziałam jednym słowem: rozwód. Ostatnia część mojej historii to opowieść o triumfie. Po długiej i wyczerpującej batalii Jan stracił wszystko. Dowody, które zgromadziłam, były niepodważalne. Stracił firmę, stracił dom, stracił moją miłość. A ja? Ja zaczęłam nowe życie. Kupiłam małe biuro, otworzyłam własną firmę konsultingową, a przede wszystkim odzyskałam godność. W wieku 50 lat czułam się, jakbym miała 20 moje dzieci, które widziały, jak cierpię, wspierały mnie w pełni. Jan, kiedyś dumny i pewny siebie, teraz był nikim. A ja, kobieta, którą zostawił z walizką na dworcu, miałam prywatnego kierowcę czekającego w limuzynie. Jan nie wiedział, że ja już dawno temu zaczęłam planować moje odejście. Historia się kończy, ale moje życie dopiero się zaczyna. Mam nadzieję, że moja historia zainspirowała Was do walki o siebie. Pamiętajcie, że nigdy nie jest za późno, by zmienić swoje życie. I to już koniec mojej historii. Jeśli dotarliście do tego momentu, to mam dla Was ostatnie zadanie. Po pierwsze, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, proszę, zasubskrybujcie ten kanał.
To dla mnie największa motywacja. Po drugie, dajcie łapkę w górę, aby ten film dotarł do jak największej liczby osób. A po trzecie, zostawcie mi w komentarzach wiadomość, jakie jest wasze przesłanie dla innych kobiet, które przechodzą przez trudne chwile? Wasze słowa mogą kogoś uratować. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie mojej historii. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.